Bez sloganu.
Bez sloganu.
Program ojca Jakuba.
I ojca Leonarda w każdy czwartek.
Na stronie Kropka.
Franciszkanie. Net.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Witam serdecznie. Dzisiaj początek bardzo osobisty. Poproszono nas w jednym z e-maili, abyśmy powiedzieli kilka słów o sobie, ponieważ prowadzimy ten program i abyśmy nie byli tak anonimowi, więc właściwie dosłownie kilka słów. Co?
No, to tak rzeczywiście kilka słów, bo powiemy tak, no ja jestem z Nowego Tomyśla. Tak powiem szczerze, że zanim wstąpiłem do zakonu, to różnie bywało. Moim takim upodobaniem, moją miłością, no nie ukrywam, była gitara i muzyka metalowa. I wstępując do zakonu raczej to wszystko już zostawiłem, a dzisiaj, na dzień dzisiejszy obecnie,
Ale gra nieźle, gra nieźle, nie?
na dzień dzisiejszy to, co mnie naprawdę interesuje, to jest Pismo Święte i dlatego też w tym kierunku dalej studiuję, uczę się i mam nadzieję, jak Pan Bóg pozwoli, być biblistą w przyszłości, ale to czas pokaże.
Nie, jest dobry, jest, będzie.
Zapłać.
Ja pochodzę z Jarocina też i wcześniej miałem związek z młodzieżą franciszkańską. Właściwie wychowałem się w takim duchu franciszkańskim właśnie, we franciszkańskim ruchu apostolskim, a teraz interesuję się sprawami medialnymi i pewno jakoś dalej będę wchodził też w te kwestie związane z informacją, z przekazem. No to tak tyle chyba, bo tak niezręcznie troszkę.
No, raczej chcemy też tak mówiąc o nas podkreślić to, że kiedy zobaczysz człowieka w habicie, no pamiętaj, że to są tak różne historie tych ludzi, że nie można jakoś też tak generalizować, bo
Bo błędem jest w ogóle, mi się wydaje, nie chcę tu użyć ostrego słowa, że głupotą, ale jest niebezpieczne patrzeć przez pryzmat schematów jakichś, no, że spadliśmy z księżyca.
księżyca, nie? Nie jesteśmy z księżyca, nie? Ale tak mówiąc na poważnie, rzeczywiście, że nawet patrząc na naszych kursowych, my się śmiejemy, że na moim kursie był jeden współbrat, który na przykład, no nie wiem, tańczył breakdance'a przed zakonem, inny
No w zakonie jeszcze tańczył, mało tego, nie?
był Hare Krishna, ale w zakonie nie był. No to tak, że są różne te historie, są nawrócenia autentyczne, takie mocne, są tacy, którzy nigdy jakoś tak od kościoła nigdy nie odchodzili, pozostawali jakoś tak blisko. No i tu chcę jakby to podkreślić, że Są to ludzie, którzy mają własne historie, własne słabości, ale to jest to, że my wszyscy jesteśmy w drodze i myślę, że ostatnio bardzo mi się podobało, jak to papież Benedykt XVI podkreślił, mówiąc o apostołach, że to nie były osoby wybrane przez Chrystusa ze względu na ich doskonałość moralną. Tylko to by Chrystus sam sobie wybrał, a oni później byli jakby w drodze dopiero kształtowani. Oni dojrzeli do świętości. I myślę, że my wszyscy, dokładnie my wszyscy, i kapłani, i osoby świeckie, jesteśmy cały czas w drodze.
Ja tutaj właśnie tak jeszcze przy okazji takiej tej historii życiowej, tak chciałem dodać, że właśnie otóż to, by patrzeć na osoby konsekrowane, siostry zakonne, braci, kapłanów w takim kontekście ich społecznym, skąd wyszli, bo tak może nie w temacie, ale potem zapomnę, nie, że czasami ktoś się dziwi, a tam ojciec w piłkę gra dobrze, a jakiś ksiądz, nie wiem, świetnie, <laughs> a jakiś ksiądz tam świetnie gra na gitarze, czy interesuje się informatyką, skąd to się wzięło, jak to jest możliwe, czy w seminarium tego uczą?
A dobrze gra.
No nie no. Wyszliśmy ze środowiska, w którym wy teraz żyjecie, z własnymi zainteresowaniami i realizujemy swoje powołanie tutaj, gdzie jesteśmy, ale te zainteresowania, te nasze zdolności dalej zostają i często nawet i zakon daje możliwość jeszcze ich jakby powielania. Nie?
No i to by było tak na tyle, myślę. Dzisiaj krócej może, ale wreszcie w 5 minutach zdążyliśmy Bogu dziękować.
Wreszcie w 5 minutach.
Amen. Szczęść Boże.
No, dokładnie tak jak mówiłeś, tak. To wszystko po staremu, jakoś leci. Dzisiaj nie będzie nic śmiesznego.
Panie, to Ty życie dałeś mi, teraz śpiewamy. Panie, to Ty życie dałeś mi, teraz śpiewamy. Panie, to Ty życie dałeś mi, teraz śpiewamy.